Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dawid. Dzisiaj na odcinku pokażę wam moje wszystkie młode, jakie mi się wykluły. Także tutaj, słuchajcie, młodziak już jest zaobrączkowany. Oddział, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest 0413. Także tu są młode. Tu są jeszcze jajka. Tam są pod piątką są jajka, pod dziewiątką jajka. Tu były jajka, nie ma ich, ale zaraz wam powiem dlaczego. Tu są jajka, czy młode już? Oła. Tu są jajka. Pod czwórką, ale teraz to jeszcze muszę sprawdzić, bo nie jestem pewny, czy czwórka mam kompletną. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Tu są młode, pod siódemką, ale już od dawna. Tam są pod ósemką są młode, pod szóstką są jajka. Zaraz wam powiem, o co chodzi z tymi numerkami. Tylko wyjdę przed gołębnik. Słuchajcie, tutaj mam zeszyt. W tym zeszycie mam pozapisywane gołębie, jak się poparowały. Mam po prostu samiec samica i mam pary 2,20. I tu mam po prostu numery z obrączek tych gołębi. Czwórkę mam kompletną, bo chciałem właśnie zobaczyć, bo nie byłem pewny tego. I tutaj jest ten samczyk i tam jest 2,19 i 2,20 chyba. To dobrze jest. Dobra. Brakuje mi dziesiątki kompletnej. Dziesiątki i trójki. Nie. Trójkę powinienem mieć. No ale nie mam, nie wiem czemu. PL19. Coś chyba pomyliłem. Ale to zaraz. No, po odcinku sobie na spokojnie to zobaczę. Bo pod trójką powinien być ten samczyk z siwą samiczką. To jest trójka. Boże, Boże, to jest kombinowanie.
A, bo samiczki nie mam wpisanej. No właśnie, i to jest to. Mam samczyka, ale nie mam samiczki. No to trudno. Tu przynajmniej wiem, jaka jest samiczka. Bo wczoraj też czekałem na samczyka, bo cały czas samiczka siedziała na jajkach i czekałem, jaki samczyk podejdzie. Wiedziałem, że jest ten czerwony, ja go wpisałem wcześniej jako parę, ale nie miałem po prostu samiczki do kompletnej pary i nie wpisywałem. Teraz jaka jest sytuacja z tymi jajkami, co tutaj były. Słuchajcie, te jajka były już zalęgnięte, już były młode, dość dobrze rozwinięte. Tylko sytuacja jest taka, nie wiem, czy się gołębie przestraszyły, czy co, ale po prostu żaden gołąb na tych jajkach nie siedział, a jak już jajka są zimne, już są młode, tak naprawdę to już jest lipa. Bo jak gołąb nie siedzi kilka godzin na tych młodych, no to te młode już z nich nic nie będzie po prostu, tak? Więc tak to wygląda. Ja tutaj już jestem, ja już wiem w sumie, jakie są pary, jakie już mają jajka, jakie pary mają jajka. Tutaj samiczka siedzi z takim samczykiem, albo to jest samczyk, już sam nie wiem, mają drobną budowę tego gołębia. Taki tutaj taki siwy samczyk jeszcze siedzi, albo samiczka. Tutaj pod piątką jest siwek z taką, siwka z takim czerwonym samczykiem. To jest chyba 17 rocznik samczyk. Pod dziewiątką co jest? Pod dziewiątką ten siedzi chyba z czerwonym gołąbkiem. Zaraz jeszcze sprawdzę. Dziewiątka. Dziewiątka to jest 19 0 470 i 0 190. Kurde, nie pamiętam w sumie teraz, jakie to były gołębie. No ale mniejsza o to. Pod jedynką no to derby, pod trójką no to nie mam kompletnego, a tam siedzi siwa samiczka z takim czerwonym samczykiem. Pod ósemką jest pstry z siwą samiczką. Pod siódemką jest taka karpiata samiczka z czerwonym samczykiem. I to by było na tyle. Nie mam jakoś dużo tych par. No ale to wiecie, dopiero początki, nie wszystkie gołębie są poparowane. Na przykład od tego pstrego nie ma młodych. Od jednego siwego, od drugiego siwego nie ma młodych. Od szymelki nie ma młodych. Od jednej i od drugiej. Zginął mi samiec ogólnie od szymelki.
Samiczka chce wejść na jajka. Zginął mi. Więc nie wiem teraz, w jakiej parze ona będzie. Bo na bank będzie. O właśnie, samiczka. Szymelka. Nie ma pary. Ten gołąb nie jest sparowany chyba. No czekam na moje siwki. Dwa. O właśnie, ta parka, ten siwy samczyk i ta karpeta samiczka, to mają dobre młode, mam po nich. Drugi siwek, też siwa samiczka. Także tak to wygląda. Młodziaki już są. Nie wiem, czy będę sprzedawał z pierwszego lęgu. Jak już, to może od czwórki coś sprzedam. Od czwórki i od piątki chyba nie. Od jedynki na pewno nie z pierwszego lęgu. Od trójki może. Od trójka to jest czerwony samczyk i siwa samiczka. Dziewiątka odpada. No to chyba tylko od czwórki i od ósemki może, ale od ósemki to nie wiem dokładnie. Szóstka też odpada, bo to są młode gołębie i nie wiem po co po nich mogę mieć. Dobra. Także w tym odcinku to by było wszystko. Także ja się z wami żegnam, także cześć.